Źródło Miłości. U progu tajemnicy odkupienia. Zapraszamy na najbliższe dwa koncerty Poznańskiego Chóru Kameralnego pod dyrekcją Bartosza Michałowskiego. Poruszające XVI-wieczne pieśni pasyjne i piękne opracowania znanych pieśni wielkopostnych autorstwa Henryka Mikołaja Góreckiego zabrzmią w sobotę 23 marca w kościele świętego Andrzeja Apostoła w Komornikach i w niedzielę 24 marca w kościele świętego Wojciecha w Poznaniu. WSTĘP WOLNY. Serdecznie zapraszamy.